I jesteśmy w tym momencie na żywo, także witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony Artur Kucharzyk i, i kto? Tomasz Burcon.
Tomasz Burcon.
Tomasz Burcon, tak, Tomasz, znany i lubiany fotograf, jeśli chodzi o nieruchomości i nie tylko, bo jego prace były w różnych ciekawych miejscach, na przykład National Geographic udostępniane, więc Tomasz naprawdę wie, co robi w fotografii, wie, jak to robić. No i zapraszamy Was do, na dzisiejszy króciutki nasz live, w którym będziemy chcieli Wam powiedzieć parę słów o fotografii nieruchomości i na końcu skonkretyzować to w formie wydarzenia, które razem z Tomaszem organizujemy na wschodnio-południowej części naszego kraju, czyli całkiem druga strona kontynentu, druga strona kontynentu, druga strona kraju niż, niż Tomasz na co dzień przybywa. Jak ktoś prośba, jakąkolwiek okejkę, cokolwiek, jeżeli nas widzicie, słyszycie, czy faktycznie obraz i dźwięk jest ok, czy, czy gadamy sobie na pusto, bo tylko usta się ruszają, a na przykład dźwięku nie ma, także dajcie proszę znać, jak to u Was wygląda. Czekamy na jakąkolwiek informację, że widać, słychać. Dobra, dostałem tutaj cynk, że jest ok. Dobra, słuchajcie, to dzisiaj króciutko i konkretnie. Może zaczniemy troszeczkę nietypowo, ale na początku po co ten live, bo organizujemy z Tomaszem wydarzenie, które będzie podzielone de facto na trzy części, na trzy takie moduły. W związku z to, przejazdem Tomasza trzydziestego pierwszego sierpnia na Stowarzyszenie Mieszkanicznik w Rzeszowie, na którym to Tomasz będzie, będziemy z Tomaszem rozmawiać na temat fotografii oczywiście w nieruchomościach, ale przy okazji Tomasza jeszcze postanowiłem wykorzystać w dobrym tego słowa znaczeniu, żeby przeprowadzić jeszcze tutaj dodatkowe szkolenia i pierwsze szkolenie będzie z fotografii ogólnej, jak robić zdjęcia nie tylko tak naprawdę w nieruchomościach, będzie dopiero później, jak robić ogólnie zdjęcia różnych rzeczy do, dowolnym sprzętem, który mamy przy sobie, nie musi to być profesjonalny aparat fotograficzny, może to być telefon, w jaki sposób go ustawić, kadrować, jakie są kąty, jak dobrać oświetlenie, jak dobrze uchwycić emocje. Będziemy, dowiemy się także, jak robić portrety, jak fotografować dzieci, przedmioty, jedzenie, jak robić selfie na przykład popularne, jak robić zdjęcia podczas wycieczek. To będzie nasz pierwszy moduł trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie jedenastej. Tomasz, może coś więcej byś mógł powiedzieć jeszcze, jak to widzisz, czego można się dowiedzieć, będzie można się dowiedzieć na tym szkoleniu?
Przede wszystkim zależy mi na tym, aby przekazać jak najwięcej wiedzy, ale takiej, która nie jest zależna od posiadanego sprzętu.
Czyli chwytając tak naprawdę aparat, czy to telefon komórkowy z aparatem, żebyście byli w stanie wyciągnąć z niego maksimum, czego się da, bo pewnie wiecie, jak nie wiecie, to się dowiecie, że sprawny fotograf potrafi zrobić często lepsze zdjęcia wielo, wielokrotnie gorszym sprzętem od kogoś, kto tak naprawdę nie potrafi robić zdjęć, a używa super sprzętu. Miałem się okazję o tym wielokrotnie przekonać, chociażby ostatnio będąc na weselu. Był człowiek, który miał telefon, miał aparat kompaktowy, czyli wiecie, coś takiej wielkości, z taką wbudowaną lampą podnoszoną. No i robił zdjęcia, wiecie, jak tam na weselu już po pewnym czasie wszyscy byli troszkę spoceni i te zdjęcia po prostu te twarze aż świeciły, taki po prostu był odblask. Zdjęcia były bardzo płaskie. Dlaczego są płaskie? Ponieważ jeśli świecimy w twarz, no to nie mamy żadnych cieni, a naturalnie jesteśmy przyzwyczajeni. Zobaczcie teraz nawet, czy na mnie, czy na Artura mamy cienie, tu światło pada akurat, przepraszam, z tej strony u mnie i tutaj jestem, z tej strony jestem jaśniejszy, jestem ciemniejszy, dzięki temu widać tą trójwymiarowość twarzy. Oczywiście nie zawsze to dobrze jest, bo, bo wtedy się pojawiają różne <laughs> worki pod oczami, ale na to też są sposoby. Ja Wam pokażę, w jaki sposób udało mi się na przykład sfotografować panią młodą, która dosłownie miała dosłownie przeoraną twarz. No słuchajcie, głębokość otworów, no, no nie wiem, z czego to wynikało, czy to jakaś choroba, czy po prostu taka jak, nie wiem, jakby jak skórka od pomarańczy, o, tylko że z dużo, dużo głębszymi porami i to naprawdę strasznie wyglądało, ale dzięki temu, że potrafiłem zwiększyć światło, no zrobiła jej się z twarzy, jak to mówią, pupka niemowlaka, tak? Ale co ważne, ja nie robiłem...
Czy z pomarańczy brzoskwinka?
Słucham?
Z pomarańczy zrobiłeś brzoskwinkę na twarzy, tak? Gładziutką.
<laughs> I co ważne, nie, nie używałem do tego żadnego programu, tylko po prostu odpowiednio jej twarz oświetliłem. Dzięki temu ona uzyskała dużo lepszy wygląd, a ja nie straciłem czasu siedząc z oprogramowaniem i obrabiając zdjęcia, bo oczywiście można to zrobić, ale ja jestem zwolennikiem tego, żeby jak najwięcej się, jak najlepiej się przygotować do zdjęć, tak żeby one później nie wymagały obróbki, bo to mnie zawsze męczyło, że ja lubię robić zdjęcia, a nie siedzieć przy komputerze i się bawić tymi zdjęciami. Wiecie, jeśli mamy jedno, dwa zdjęcia do obróbki, to możemy się pobawić i rzeczywiście jest to przyjemne, ale nagle jak mamy tych zdjęć naprawdę dużo, musimy je wybrać i tak dalej, no to robi się nudne, a przede wszystkim jak każde obrabiamy, żeby uzyskać ten sam efekt, to już przy pierwszym zdjęciu ta przyjemność po, po obróbce pierwszego zdjęcia znika, bo później to już jest praca odtwórcza, a ja takiej nie lubię. Lubię pracę twórczą. No i co się stało na tym weselu? Mianowicie ten pan robił te zdjęcia i poprosił mnie, żebym sfotografował jego z jakąś tam kobietą. Ja wziąłem ten aparat, ja mówię, moment, moment. On nie bardzo wiedział, o co chodzi, ale poszedłem po talerzyk, talerzyk, taki nieduży talerzyk biały. No i zrobiłem to zdjęcie, nie powiem wam jak, ale powiem na szkoleniu. I słuchajcie, on po prostu był w szoku. Słuchajcie, on chodził z tym aparatem i wszystkim pokazywał, później wziął talerzyk i zaczął to ćwiczyć. E, e, dziękował mi, e, także e, taka drobna rzecz, a słuchajcie, no pozwala zaoszczędzać pieniądze rzędu e, e, no kilkuset przynajmniej złotych. Ten jeden tip, e, ponieważ tyle kosztuje lampa, w której można skierować w innym kierunku niż w twarz e, lub też rozproszyć oświetlenie. Także takich tipsów, na których możecie zaoszczędzić od kilkuset złotych do nawet stu tysięcy złotych w skali roku na pięciu apartamentach. To nie jest żart, to jest policzone. Będę Arturowi przesyłał wyliczenie, jak to wyliczyłem, łącznie z numerem telefonu do osoby, dla której zrobiłem sesję zdjęcia, zdjęciową pięciu apartamentów i średnio miesięcznie ponad dziesięć tysięcy złotych dodatkowo zarobiła na apartamentach, chociaż ludzie twierdzili, że te zdjęcia, które, która miała apartamentów, też były dobre. Także to na pewno się dowiecie. Czyli podsumowując, bo ten slajd jest dość krótki, tutaj widzę, że już mam praktycznie połowę czasu, to przede wszystkim nauczycie się robić byle czym zdjęcia, ale nie byle jakie, tylko takie, które chwytają za serca, jeśli to będą zdjęcia waszych pupili, dzieci, wasze zdjęcia z wakacji lub też za portfel, jeśli będziecie chcieli wynająć mieszkanie, sprzedać samochód, sprzedać cokolwiek, nie wiem, telefon komórkowy, to potrafię zrobić te zdjęcia i przekazać Wam tą wiedzę, aby one zmaksymalizowały Wam cenę sprzedaży lub też wynajmu. Także w pierwszej części będę opowiadał o podstawach fotografii, o tym, w jaki sposób kadrować, w jakiej wysokości robić, kiedy z małej wysokości, kiedy z dużej, kiedy ze średniej, kiedy zejść do poziomu danego obiektu, który fotografujemy, kiedy go z dołu sfotografować, kiedy go z góry, jak wydłużyć nogi u kobiety, jak kogoś obniżyć, jak jest za wysoki. Takie proste, praktyczne rady, ale po których będziecie nie tylko wy, wy widzieli różnicę, ale będą widzieli to oglądający, będą zupełnie inaczej reagowali na te zdjęcia. Myślę, że nie jeden raz z zachwytem, a osoby, które będą zamierzały od Was coś kupić, na pewno zapłacą Wam dużo wyższą stawkę niż gdybyście zrobili zdjęcia takimi sposobami, którymi potraficie robić je dzisiaj. I to jest cel tego pierwszego szkolenia, żeby każdego przeciętnego człowieka z dowolnym sprzętem, jaki posiada, dlatego zachęcamy z Arturem Was, żebyście przynieśli swój sprzęt, bo to jak ja Wam pokażę na moim telefonie czy moim aparatem, jak coś można ustawić, to nie znaczy, że szybko znajdziecie tą funkcję u Was w aparacie. Dlatego będzie to trochę takie szkolenie połączone z warsztatami, ale to tylko w jednym celu, żebyście z tego wyciągnęli jak najwięcej, bo jak dobrze wiecie, dużo więcej się nauczymy z praktyki niż z teorii. Powiem też właśnie, jak podręczne rzeczy, takie jak serwetka, jak talerz, jak bibułka, czy cokolwiek, co mamy pod ręką, to możemy wykorzystać, aby właśnie stworzyć warunki oświetleniowe, bo głównie pracujemy światłem, nawet przy zwykłych aparatach czy telefonach komórkowych, gdzie gdybyście chcieli to zrobić tradycyjną metodą, to albo by się to nie dało, bo na przykład lamp błyskowych tak naprawdę nie widziałem do telefonów komórkowych, a jeśli ktoś znalazł, to zachęcam do tego, żeby się ze mną tym podzielił, albo jest to bardzo trudne, jak na przykład do aparatu kompaktowego, który nie ma wbudowanej stopki do zewnętrznej lampy. Także będę mówił o kadrowaniu, o wysokości, o tym, jak przygotować dany obiekt do zdjęć, czy to jest podłoga, czy to jest samochód, czy to jest mieszkanie. A o mieszkaniach i wnętrzach oraz nieruchomościach będę skupiał się przede wszystkim na drugiej części, na którą zachęcam tych, którzy chcieliby nauczyć się fotografować nieruchomości. I tak jak mówię, niekoniecznie jest to związane z wymianą sprzętu. I co ważne, pomyślcie sobie, może wy jesteście inwestorami, może nie potrzebujecie się tego uczyć, bo nie macie czasu na takie pierdoły. Przepraszam za słowo, ale zauważyłem, że wiele osób, którzy przychodzą na różne wykłady, które organizuję, tak naprawdę skupiają się na zarabianiu i oni nie, one nie chcą się uczyć robić zdjęć, bo dla nich to jest strata czasu i to jest, uważam, bardzo słuszne podejście, ale pomyślcie, może warto przysłać waszych pracowników, waszych partnerów, fotografów nawet, którzy wiecie, że robią zdjęcia dobre, ale jeszcze dużo im brakuje do tego, żeby te zdjęcia były naprawdę bardzo dobre. Także zachęcam was, że jeśli wy dla siebie uważacie, że nie jest to szkolenie, bo nie zamierzacie się uczyć, nie zamierzacie robić zdjęć osobiście, bo skupiacie się na innym core biznesu, którym nie jest fotografowanie, to zaproście kogoś, może prześlijcie link do szkolenia, kto może być potencjalnie tym zainteresowany. Przyślijcie swoich pracowników. Myślę, że Artur na pewno pomyśli na zniżce, jeśli przyślicie ze wszystkich waszych oddziałów takich ludzi. Także zachęcam do tego, żeby zapoznać się z tym, co będę przekazywał. Część rzeczy właśnie dowiadujecie się teraz, ale przede wszystkim również podzielić się z innymi, jeśli sami nie myślicie, że będziecie uczestniczyć w tym szkoleniu, a nawet podzielić się, dlaczego też z innymi, bo być może, może nie bezpośrednio oni są zainteresowani, ale właśnie ktoś z ich znajomych szuka właśnie takiego szkolenia, tym bardziej, że cena naprawdę jest śmieszna. Ja uważam, że to szkolenie wartościowo powinno być dziesięć razy droższe minimalnie, ale chcemy zobaczyć, jak to zadziała i przede wszystkim chcemy, aby w naszym szkoleniu jak najwięcej osób uczestniczyło. Co więcej, nadmienię, że mimo to, że szkolenie wydaje się dość krótkie, tak naprawdę materiału będzie więcej, ponieważ uzyskacie ode mnie pewne narzędzia, dzięki którym będziecie wiedzieli chociażby, jak przygotować mieszkania. Mam pewien dokument, który ma parę stron, w którym dokładnie, szczegółowo opisuję, jak przygotować chociażby mieszkanie do wykonania zdjęć i ten dokument zawsze wysyłam osobom, do których jadę na sesje zdjęciowe. I ten dokument bezpłatnie w ramach tego szkolenia otrzymacie ode mnie, jak i też bardzo długi wywiad ze mną, który trwa ponad godzinę czasu, gdzie mówię o podstawowych aspektach. Także nie sugerujcie się tym ograniczonym czasem, który mamy na szkoleniu, ponieważ tak naprawdę materiałów będziecie mieli na czas, myślę, że przynajmniej dwukrotnie dłuższy niż program przewidziany w szkoleniu, ponieważ zawsze kładę nacisk na to, żeby jak najwięcej i jak ta najefektywniej przekazać swoją wiedzę. Udostępnię Wam też linki do pewnych programów, za pomocą których będziecie mogli wprowadzić chociażby słowa kluczowe oraz opisy do zdjęć i geotagi. To jest bardzo, bardzo ważne. Dlaczego jest ważne? Ponieważ jeśli to zrobicie i zrobicie to dobrze, a powiem, w jaki sposób to zrobić dobrze, wasze zdjęcia pojawiają się i wasze oferty, w których będą te zdjęcia, pojawią się na szczytach wyników wyszukiwarki przeglądarki Google oraz portali, w których umieszczam, będziecie umieszczać swoje oferty. A czemu to tak dobrze działa, to możecie się przekonać, wpisując chociażby w Google apartament, przepraszam, elewację Sopot, elewację Gdańsk czy elewację Trójmiasto i w pierwszej dziesiątce pojawia się strona internetowa, do której robiłem zdjęcia. Mimo to, że ta strona została w dwa tysiące dziewiątym zrobiona, to do dnia dzisiejszego jest top dziesięć i inne firmy, które są wielokrotnie większe, mają więcej środków, nie są w stanie tego przebić, mimo to, że strona tylko była przez pierwszy rok pozycjonowana. Dlaczego tak jest? Bo naprawdę niewielu fotografów w Polsce potrafi i wie, w jaki sposób i gdzie wpisywać te słowa kluczowe. Natomiast ode mnie dostaniecie link do narzędzia, które, za pomocą którego możecie zrobić to bezpłatnie.
piętnaście minut.
Dobra, czyli tak, podsumowując, mamy trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie jedenastej do godziny szesnastej szkolenie ogólne z, dla każdego z fotografii ogólnej, różnych ciekawych i może mniej ciekawych rzeczy, że dzięki fotografii będą ciekawsze. Możecie przynieść swój sprzęt, wykorzystać swój sprzęt, Tomek Wam pokaże, jak go skonfigurować, jak tutaj podziałać, więc warto się na to szkolenie zapisać. Później mamy o godzinie osiemnastej spotkanie Stowarzyszenia Mieszkanicznik, na które też zapraszamy, też będzie troszkę wiedzy na temat fotografii, trochę ogólnej, trochę nieruchomości, będzie to takie połączenie. I na drugi dzień, pierwszego września, też o godzinie jedenastej do godziny szesnastej, szkolenie z fotografii nieruchomości, czyli już tu bardziej specjalistyczne. Przede wszystkim myślę warto choćby nawet, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób właśnie to, o czym Tomasz powiedział, te zdjęcia opisywać, tagować, żeby rzeczywiście się pozycjonowały jeszcze lepiej w internecie. Co do miejsca, bo też żebyście jeszcze raz wiedzieli, jest to Rzeszów, hotel ambasadorski na rynku, rynek trzynaście w Rzeszowie, więc wszystkich z Rzeszowa, z Podkarpacia i okolic, wszystkich którzy, tych, którzy chcieliby skorzystać z szkolenia w naprawdę niskiej i śmiesznej cenie, bo myślę, że jedna porada będzie warta dużo, dużo więcej niż, niż inwestycja w to szkolenie, na pewno się Wam zwróci, więc warto.
Na pewno.
Ja też osobiście chętnie w szkoleniu będę uczestniczył, będę chciał zabrać swoich pracowników, właśnie to, co Tomasz powiedział, bo o ile niekoniecznie sam będę w swoim biznesie nieruchomościowym chciał zajmować się fotografią, o tyle chciałbym, żeby moi pracownicy robili to jeszcze lepiej, robili to coraz lepiej, robili bardzo dobre zdjęcia, które będą naprawdę sprzedaża-, sprzedawać i zwiększać ceny najmu i ceny sprzedaży nieruchomości. Co do cen, moduł pierwszy, szkolenie podstawowe z fotografii ogólnej dla każdego będzie w kwocie dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych. Moduł drugi, specjalistyczny z fotografii nieruchomości będzie w kwocie sześćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. I uwaga, mamy promocję, specjalną promocję w ciągu dwóch najbliższych dni, do środy, do, praktycznie do północy, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Mamy promocję, że pierwszy moduł będzie za niecałe dwieście złotych, sto dziewięćdziesiąt siedem złotych po to, żeby dowiedzieć się, w jaki sposób ustawiać aparat, w jaki sposób robić jeszcze lepsze zdjęcia. Pomyślcie, bo może nawet jesteście albo chcecie być influencerami, którzy chcą fotografować siebie, przedmioty różnego rodzaju i dzięki temu też zarabiacie, więc zobaczcie, że za dwie stówki, jedyne dwie stówki, to jest mniej niż czasem jakieś szkolenie online, które trwa dwie godziny, a tutaj będziemy na żywo i będziecie jeszcze mogli dowiedzieć się, jak ten swój aparat sprawdzić, skonfigurować, czego nie ma możliwości w szkoleniach online czy w różnego rodzaju e-bookach, więc, więc zapraszam do skorzystania z promocji. Za chwilkę Wam wrzucę link. Moduł drugi też będzie w promocji przez najbliższe dwie doby, zamiast sześćset dziewięćdziesiąt siedem będzie czterysta dziewięćdziesiąt siedem, więc znowu też cena jest bardzo śmieszna, no w zasadzie wystarczy, że dzięki szkoleniu podniesiecie choćby o te pięć stówek cenę sprzedaży nieruchomości, a już Wam się zwróci, a jestem pewien, że to nie będzie tylko pięć stówek, ale może zero więcej, może jeszcze więcej. Jesteście w stanie sprzedać taką nieruchomość, także warto się zapisać, można oczywiście skorzystać z pakietu dwóch szkoleń i przy okazji jeszcze Tomka troszkę pomęczyć, bo Tomek będzie tutaj w Rzeszowie z nami przez trzy dni, więc też obiecał mi, że nigdzie nie będzie się chował, nie będzie uciekał, będzie też do Waszej dyspozycji, będzie można zaprosić Tomka na obiad, porozmawiać z nim jeszcze bardziej, go tam gdzieś wycisnąć, wykorzystać i do, dostać od niego wiedzę, więc wrzucam Wam w tym momencie link do zapisów się, zapisania na szkolenie i pamiętajcie, przypominam, że do środy do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć pod tym linkiem macie promocyjną cenę. Od czwartku, od jeden po północy ta cena wzrasta do dwustu dziewięćdziesięciu siedmiu i do sześciuset dziewięćdziesięciu siedmiu złotych, więc nie będzie zmiłuj, nie będzie uproś, jak ktoś się mnie w środę czy Tomka będzie pytał, a że nie zdążyłem z promocji skorzystać, bo karmiłem dziecko i wyprowadzałem teściową albo na odwrót, no to niestety nie możemy pomóc, także warto, skorzystajcie, link wrzucam. I słuchajcie, jeszcze może jeszcze z dwie, trzy minutki możemy tutaj przedłużyć. Jeżeli macie jakieś pytania w związku z nieruchomością, to myślę, o, zróbmy tak, pierwsze pytanie, które się pojawi, specjalistyczne, szczegółowe, związane z fotografią albo z nieruchomościami. Myślę, że Tomek nam tutaj odpowie, żeby też zachęcić jeszcze tym bardziej do, do przyjścia, do uczestnictwa. Karolina napisała, że proponuje następne w Toruniu. Także Tomek, widzisz, rozmawialiśmy o tym, może faktycznie, jeżeli szkolenie fajną będzie się cieszyło opinią i, i popularnością, to może rzeczywiście zrobimy objazd po Polsce z taką serią szkoleń. Kto wie, kto wie. Także tutaj już Karolinę zapisujemy na listę osób zainteresowanych, jeśli chodzi o Toruń. Słuchajcie, kto z nami jest na żywo, no to pytanie, czy macie pytania, czy coś związanego z fotografią, z nieruchomościami chcielibyście się dowiedzieć, żeby Tomek tutaj nam mógł jeszcze odpowiedzieć. Dawajcie znać, śmiało. No i czekamy. Jeżeli nie ma, no to, to będziemy się tutaj powoli rozłączać.
Ja w międzyczasie powiem, że inwestycja w takie szkolenie dużo więcej każdemu da niż kupno lepszego telefonu komórkowego lub też lepszego aparatu, czy jakiegoś sprzętu do tego. A jeśli już, to też będę mówił, co ważne, jaki sprzęt warto kupić, żeby znowu nie wydawać dużo pieniędzy, a efekt był pożądany. Powiem Wam, że mój pierwszy filtr polaryzacyjny kosztował więcej niż to szkolenie. Sam filtr, wiecie, takie cieniutkie szkło, to kosztowało pięćset złotych, ale teraz wiem, jak już taki sam filtr kupić za jedną piątą tę cenę, aby spełniał swoje warunki. Także o tym też będę mówił, jakie statywy, czym się kierować, jaki sprzęt albo telefon komórkowy, na co zwracać uwagę, do jakich zdjęć jest dobry telefon komórkowy, a do jakich lustrzanka, lub też bezlusterkowiec, kompakt i tak dalej. Także no ja uwielbiam dzielić się wiedzą, także zostanę może nawet dłużej niż trzy dni. Jak ktoś będzie chciał po szkoleniu jeszcze zadać mi pytania, bardzo chętnie tym się podzielę, ponieważ to jest moja przede wszystkim pasja. No, zarabiam z nieruchomości tyle, że no nie muszę robić zdjęć, ale lubię, bo robię, bo lubię. Na tej zasadzie. Tak samo szkolę, bo lubię. Nawet moim głównym celem nie jest zarobek, ale przekazanie wiedzy i podzielenie się swoim entuzjazmem.
Okej, super. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, nie ma w tym momencie żadnych pytań, więc jeszcze raz zapraszamy na szkolenie trzydziesty pierwszy sierpień i pierwszy wrzesień, Rzeszów, Hotel Ambasadorski. Link do zapisów i więcej informacji o Tomku, więcej informacji na temat szkoleń, o czym będą moduły, znajdziecie właśnie pod linkiem, który tutaj wrzuciłem w komentarzu. Jeszcze wrzucę pod każdym nagraniem w opisie, żebyście też mogli znaleźć. I co? Myślę, że jeżeli jeszcze jakieś pytania będą, będziecie mieli, no to śmiało napiszcie w komentarzu pod tym nagraniem, a ja tutaj postaram się, żeby Tomek też mógł na nie odpowiedzieć. To co? Dzięki wielkie, miłego, ciepłego wieczoru Wam życzymy.
I mam nadzieję, że do zobaczenia.
Widzimy się, tak, Rzeszów. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się. Pa.